Dziękuję wszystkim za przybycie i to tak liczne, bo e, organizując tą akcję miałam raczej na myśli uczennice tylko naszej szkoły i tak naprawdę nie wiedziałam, że to się tak rozrośnie, ale jest mi bardzo miło z tego względu, bo myślałam, że przyjdzie zaledwie kilka osób, a jest nas jednak sporo, co myślę, że jest dużym sukcesem w mieście takim jak nasze. E, także dziękuję bardzo, uważam, że nasza inicjatywa jest słuszna i że będzie nas widać. Są media, więc jakoś to się rozejdzie w świat.
Moje ciało, moja broszka! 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 Rząd nie ciąża, usunąć można! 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 Rząd nie ciąża, usunąć można!